Zastanawialiście się kiedyś podczas długiej przejażdżki, ile baterii Ci jeszcze zostało? Czy dasz radę wrócić do domu? Albo pomyślałeś sobie, że sabvoton to naprawdę fajny sterownik, ale kurczę, cały czas muszę tą manetkę trzymać. Szkoda, że nie mogę podłączyć czujnika pedałowania. Wydawałoby się, że powinno być to oczywiste, jednak niejednokrotnie w naszych rowerach nie ma żadnego licznika, który by nam to pokazał. Ja też miałem taki problem, ale to już przeszłość. Pokażę Wam mój komputer pokładowy, który odpowiada na wszystkie pytania bikersów. Przedstawiam Wam MPe, czyli mózg pojazdu elektrycznego. MPe od początku do końca jest wymyślony i wykonany przeze mnie. Pracę nad MPe w zasadzie rozpocząłem jeszcze zanim miałem pierwszy rower elektryczny, bo wszystkie ogniwa litowo-jonowe, które użyłem do budowy pierwszego pakietu w pierwszym rowerze elektrycznym, badałem pod kątem zużycia, jaką jeszcze mają pojemność, bo to były ogniwa z rozpakietowania. Wtedy potrzebowałem urządzenia, które zmierzy pojemność moim ogniwom do pierwszego pakietu, który budowałem. Wtedy powstała stacja do badań ogniw litowo-jonowych, którą zresztą możecie zobaczyć na innym moim filmie, na kanale. Także serdecznie zachęcam. To był taki prekursor do stworzenia tego licznika i już w pierwszym rowerze elektrycznym miałem pierwszą wersję tego watomierza. Myślę, że historię powstawania tego komputerka i jego poprzednie wersje pokażę Wam w kolejnym odcinku. No i w zasadzie to nigdy się nie spodziewałem, że oprócz tego, że będzie to moje hobby, zajdę aż tak daleko, że będę mógł Wam zaoferować ten produkt. W opisie pod filmem znajdziecie link do sklepu, gdzie będziecie mogli zapoznać się ze szczegółami technicznymi i zakupić sobie taki produkt, ponieważ już wkrótce ruszam z pilotażową partią 10 sztuk, także serdecznie zapraszam do odwiedzania. Link będzie aktywny już wkrótce. Polecam to urządzenie szczególnie osobom, które cenią sobie prostotę i minimalizm, no bo sami zobaczcie, że Praktycznie w ogóle nie zabiera miejsca na kierownicy. Także się komponuje z manetką. Często tutaj właśnie powstaje taka luka pomiędzy manetką gazu a manetką od przerzutek. Idealnie się komponuje tutaj urządzenie z tą właśnie luką. A jeżeli wyświetlacz na kierownicy dla Was to za mało, jest jeszcze możliwość podpięcia Bluetootha. I w tym momencie widzę te same parametry na ekranie mojego smartfona. Ten komputerek pasuje do wszystkich sterowników dostępnych na rynku, montowanych w rowerach elektrycznych. Dobra, przejedźmy się. Specjalnie na tę okazję założyłem sabvotona do mojego roweru. Mam go na bagażniku, bo w skrzynce już nie ma miejsca. Jest tam sterownik GT 1500. No i założyłem drugą kamerę w imadle na kierownicy, która będzie kręciła cały czas ekran licznika, żebyście mogli widzieć, o co chodzi. No to lećmy. Zrobimy sobie krótką rundkę, pokażę Wam, co tutaj widać na poszczególnych ekranach wyświetlacza. Na głównym ekranie oczywiście widać prędkość, widać tryb wspomagania aktualny. W tej chwili mam piątkę, czyli samą manetkę. Widać poziom naładowania baterii obrazkowo. Do góry na prawo mam dystans, jaki jeszcze przejadę przy aktualnym stylu jazdy na pozostałej baterii. W tej chwili mam 82 km do przejechania jeszcze. Mam prawie pełną baterię. Na drugim ekranie widać maksymalną prędkość od ostatniego zerowania dystansu dziennego. Widać też średnią prędkość, którą pokonałem dystans dzienny. Jest również dystans dzienny, jak i ilość minut w ruchu. Na kolejnym ekranie widać dane potrzebne do zliczania mocy, czyli napięcie baterii, aktualnie 65,3 V. Prąd pobierany z baterii około 3 A w tej chwili. Na prawo do góry widać moc, jaką nas rower wspomaga, a na prawo na dole widać maksymalną moc, jaką chwilowo sterownik pobrał z baterii.
Na kolejnym ekranie widać maksymalny prąd, jaki zarejestrował watomierz. Widać, ile zużywamy watogodzin na kilometr. Również jest aktualna pojemność naszej baterii, a pod spodem ile z tej pojemności już zostało zabrane podczas aktualnej jazdy. Na kolejnym ekranie monitorowaną mamy temperaturę. Temperatura pierwsza i temperatura druga. Aktualnie temperaturę pierwszą mam podłączoną pod silnik, a temperaturę drugą pod controller. Jest również całkowity dystans, jaki pokonałem. Mogę sobie go wstępnie ustawić. No i jest również liczba cykli ładowania akumulatora zliczana na podstawie całkowitych amperogodzin pobranych z akumulatora. Jest również zegarek. Trybów wspomagania mam aktualnie 5. W zasadzie to 6, bo jest też tryb 0. Tryb 0, czyli bez wspomagania. Później mam po kolei tryb pierwszy, czyli lekkie wspomaganie pedałowania, tryb drugi, tryb trzeci, średnie wspomaganie pedałowania, tryb czwarty. Tryb czwarty jest również do wspomagania pedałowania, natomiast on już wykracza poza ustawę, wspomaga do 30 na godzinę i do 500 W. Tak, w tej chwili mam tryb czwarty, widać około 500 W wspomagania, 30 na godzinę. Mogę wyłączyć wszystkie tryby, które są tak zwane nielegalne, czyli przekraczają normy ustawowe. Wtedy tło trybu wspomagania jest czarne, cyfra jest biała. Mam tylko 3 tryby i wszystkie są legalne do 25 km na godzinę, do 250 W. Czyli w tym momencie możemy sobie zrobić każdy rower legalnym, nawet jeżeli sterownik oryginalnie tego nie udostępnia. Na przykład w sterownikach typu sabvoton. No w takich sterownikach nie ma wejścia na czujnik pedałowania, a dzięki urządzeniu MPe możemy sobie bez problemu podłączyć czujnik pedałowania. Przełączę sobie na tryb trzeci wspomagania i pokażę Wam ekran poboru prądu, tak? Czyli w tej chwili mam tryb trzeci wspomagania do 250 W, do 25 km na godzinę. Widać, że mam akumulator naładowany do 64,6 V. Pobieram 4 ampery, 3. Na prawo u góry widać moc, czyli wymnożone napięcie razy natężenie. I z taką mocą aktualnie wspomaga mnie pojazd.
Jeżeli tryb wspomagania jest z białym tłem, czyli tak naprawdę taki nie do końca legalny, wówczas podczas ruszania mogę sobie użyć manetki, tak? Czyli nie pedałuję jeszcze, czujnik pedałowania nie wykrywa żadnych impulsów obrotu. Daję manetkę, w tym momencie rower rusza, pomaga mi ruszyć z miejsca, nawet gdy mam ciężką przerzutkę. W tym momencie już manetka puszczona, rower wspomaga sam podczas pedałowania oczywiście. Można też wyłączyć tryb czujnika pas. Wchodzę wtedy w menu konfiguracji. Dojadę sobie do settingu, który odpowiada za wyłączenie trybu pas. W tym momencie na głównym ekranie nie będę miał już cyfry oznaczającej tryb wspomagania. Będzie po prostu bateria. O właśnie, tak jak teraz. Jest tylko bateria. W tym momencie jest możliwość jazdy na samej manetce. Jeżeli ktoś nie ma czujnika pedałowania, to po prostu ten tryb będzie dla niego. Podczas włączania watomierza jest sprawdzana obecność czujnika hamulca. W tym momencie po włączeniu mam gwiazdkę koło prędkości. I jeżeli ta gwiazdka świeci, nic nie pojedzie. Żaden czujnik pedałowania, żadna manetka nie wyda sygnału na sterownik. Dopiero muszę wcisnąć na chwilę hamulec, puścić. Gwiazdka znika. W tym momencie dopiero będę mógł pojechać ze wspomaganiem. Jeżeli przez chwilę przytrzymam gaz w jednej pozycji, pojawi mi się gwiazdka koło prędkości. Tym razem nie oznacza to hamulca, natomiast aktywny tempomat. W tym momencie nie muszę ani pedałować, ani trzymać manetki gazu. Pojazd sam jedzie. Wygodne na długie trasy. Można odciążyć kciuk i odpocząć po prostu. Przyspieszymy trochę na manetce.
Tutaj mam taką góreczkę. Pokażę Wam, jak wygląda większy pobór prądu. Zaraz się spróbujemy na nią skrabać. Okay, nie będę pedałował, używam samego gazu. Lecimy. Tak. Jesteśmy na szczycie. O, silniczek dostał. 80 stopni momentalnie się na silniku zrobiło. Zapraszam do kolejnych filmów, gdzie będę szczegółowo pokazywał każdy ekran, szczególnie menu konfiguracyjne, jak to wszystko ustawić, aplikacje na Bluetootha do ustawień, tak żebyście mogli zobaczyć, na jakiej zasadzie to wszystko działa. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach albo przez formularz kontaktowy na stronie bikel.pl. Na końcu zajrzymy jeszcze do środka skrzynki, pokażę Wam, jak wygląda elektronika. Ok, tutaj widzimy płytę główną. Do niej podłączone są wszystkie sygnały i czujniki. Tutaj ten element to jest Power PCB, czyli moduł pomiaru prądu i zasilania. I z niego idzie przewód tutaj do płyty głównej, który zasila nam płytę główną i przekazuje informacje o tym, jaki prąd jest w instalacji. Na wierzchu jest złącze do programowania i do podpięcia modułu Bluetooth. No dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Więcej szczegółów w kolejnych odcinkach, także subskrybujcie kanał i do zobaczenia wkrótce. Cześć!